Jesteśmy razem z Martinem w centrum Warszawy. Spotkaliśmy się tutaj, żeby zapytać się Polaków, co jest w życiu ważniejsze, wygoda czy rozwój?
Yy, dzień dobry panu, wygoda. Nie, rozwój. Wy... Kurde, to nie jest to, to, to proste pytanie.
Jak widzicie, nawet gwiazda internetu nie wie, co jest ważniejsze, więc idę zapytać po prostu Polaków, a nie gwiazdy internetu.
Urodzonego w Kanadzie.
Rozmawiamy dzisiaj o dwóch słowach. Tutaj na balonach mamy je wypisane: wygoda i rozwój. Które z tych dwóch słów lepiej Ciebie charakteryzuje?
Wygoda.
Rozwój.
Chyba rozwój. Wygoda w sumie.
Rozwój. Rozwój. <laughs> Wygoda.
Rozwój.
Rozwój, no też jak najbardziej. Rozwój?
Rozwój. A może nie, może wygoda. Wygoda. Na pewno wygoda. Bo jestem leniwy i wygodny.
Ponieważ jestem raczej wygodnym człowiekiem i staram się, żeby moje życie było jak najbardziej dostosowane do mnie.
Bo lubię pracować, nie interesują mnie godziny, w jakich muszę pracować, po prostu jeżeli jest coś do zrobienia, to robię. Z reguły wstaję koło piątej rano, szóstej do pracy, kończę dwudziesta trzecia, a czasami w weekendy jak trzeba też pracuję.
No, ogólnie tak, to jestem typem leniwca, ale no umiem się wziąć za siebie, także no lubię się dość leniwić.
Nie ma dobrej pracy, myślę, że bez starania się.
Dlaczego tak bardzo, tak dużo pracujesz i tak bardzo stawiasz nacisk na rozwój w życiu?
E, wiesz co, praca po prostu sprawia mi frajdę, mam pracę, w której się realizuję, którą lubię, która daje mi nowe wyzwania, gdzie e, sukcesy, które ewentualnie w niej osiągnę, dają mi pozytywną energię, więc chyba z tego powodu.
A czy sam siebie starasz się jakoś rozwijać?
Na dzień dzisiejszy akurat nie.
No w tym momencie właśnie zmieniam stanowisko. Właśnie byłem na rozmowie rekrutacyjnej. Widzę, że tutaj w temacie dobrze trafiłem.
A nie lepiej byłoby usiąść na kanapie, obejrzeć coś w telewizji, zajadać się chipsami i wygodnie żyć?
Oczywiście, że byłoby lepiej. Często nachodzi coś takiego, że wygodniej byłoby to wszystko pieprznąć i robić coś takiego, że móc sobie tak wygodnie siedzieć, no ale trzeba sobie stawiać cele, dążyć do swoich celów, nie?
Najważniejsze w życiu jest to jest po prostu przede wszystkim chęć.
Rozwijać się można, nie wiem, na różne sposoby. Ty się rozwijasz przez YouTube, nie? No właśnie. No to, to jest, to, to jest, no to to nie jest taki, znaczy to jest rozwijające, ale nie w sposób, prawda, intelektualny, tak?
Czy jestem idiotą w tym momencie, bo się nie rozwijam, na YouTubie będąc?
Jeżeli człowiek ciężko pracuje i dąży do jakiegoś celu, no to prędzej czy później powinno się udać, jeżeli odpowiednio dużo pracy w to wkłada, dużo wysiłku i ma odpowiednią motywację.
Wyobraźcie sobie, że zostajecie jednego dnia selekcjonerkami reprezentacji Polski w piłce nożnej. I miała wybrać taktykę, to wybrałabyś taką, gdzie jest wielu obrońców, żeby nie stracić ani jednej bramki, czy taką, gdzie jest wielu napastników, żeby tych bramek strzelić jak najwięcej?
Myślę, że obrońców.
Jest napastników więcej.
Też myślę, że napastników.
Uważam, że wielu napastników. <laughs> Jeżeli mamy się bronić, to i tak do niczego nie dojdziemy, więc jedyny ruch to jest ruch do przodu.
Tak jest. Czyli trzeba się rozwijać i atakować.
Jak najbardziej.
Jak widać, przeprowadzone przez nas sondy udowodniły, że Polacy są narodem, który pragnie się rozwijać. Dlatego jeśli ty masz takie samo podejście i chcesz, żeby nowy pracodawca znalazł ciebie, załóż profil na pracuj kropka p l i rozpocznij nowe wyzwania.